Co robimy dzisiaj, halo?
Nie wiem, próbujemy przejść, bo jeszcze nie przeszliśmy tego.
Dobra. Dobra, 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 trójka, trójka, pięk.
Top, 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 top.
<laughs> Dobra. A! Nie chciało mnie wpuścić.
A, B, C, D, F, G, H, I, O.
Ej, a możecie zobaczyć, co ja mam na głowę się dostosować?
Co masz nad głową?
Proszę.
Co? A co tam?
Ja mam plus donate.
Nie patrzyłem, co masz nad głową akurat.
Donate! Daj donate'a!
Będziesz ty robiła please donate, będziesz robiła to w sklepie. Dobra, czas zaciągnąć rękawy. I lecimy.
Zaciągnąć się mówi?
Za...
Nie wiem.
Podciągnąć?
Zakasać.
Zaciągnąć?
No,
Zakasać?
Zakasać.
zakasać chyba.
A co to znaczy
Zakasać, no.
Tak, tak.
zakasać? W sensie, że kasa, że pieniądze.
Tak.
Podciągnąć.
Okej. <laughs> Podciągasz
<laughs>
Eee, czy my, czy my coś kupujemy, czy nie?
pieniądze. Ja wszy... <gasps> Nie stać mnie na wszystko.
<laughs> No, na wszystko nie.
Ej!
To ja kupię tylko
Co jest?
Dobra, nie kupię latarki, to nie problem.
latarkę.
Słuchajcie, gierka mnie skamuje.
Co?
Czemu?
Czemu?
No bo ja jeden przedmiot mogę tylko kupić, zawsze mi się zamyka sklep.
<laughs> Może klikasz po prostu kup
O.
Nie.
<laughs> i tyle.
Nie naprawili tego.
Hmm. Nie fajnie. Krystian, właśnie.
A nie, może faktycznie, masz rację.
Trzeba przeglądać. Słuchaj, Maciek, bo ja raz tutaj trafiłam baterię.
Bateria.
No
Dobra.
Mam już baterię.
właśnie.
Nie mam baterii.
I, i miałam od razu, i miałam od razu do latarki.
Ej, słyszę kluczyk.
No tak, słychać kluczyki.
Klucyk?
<laughs> Kluczyk.
No kluczyki słychać.
Niezły klucyk.
Kluczyk, kluczyk.
Um, drugie.
Pum, pum, pum.
W ogóle ktoś pisał y, pod ostatnim odcinkiem, że to chyba trzecie drzwi były, albo czwarte, gdzie nam y, wyskoczył, jak on się nazywał?
Że? Trzecie. Trzecie, trzecie.
Ambush?
Tu, tu, w tym
Nie.
Trzecie, no.
miejscu.
A no ten, ten latający, ten latający zielony, nie pamiętam jak, się,
Bardzo szybko nam wyskoczył.
No tutaj, tutaj.
jak on się
Tu
No.
nazywa.
były trzecie drzwi.
Chodzi o to, że jest to giga mega rzadkie, żeby on tak szybko wyskoczył.
No to, no to mieliśmy giga mega szczęście, na to wychodzi.
No.
Tak. No
Dobra.
I to za pierwszym razem.
papa jak kradnie.
Piątka.
Piątka. Piąte drzwi normalnie już.
Tup, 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 tup.
Dobra, słuchajcie chłopaki, plan na dziś jest taki, że przeglądamy dosłownie wszystko, musimy mieć e, krucyfiksy,
Tak?
Miliard pieniędzy.
musimy mieć świeczuszki, wszystko musimy znaleźć.
E, warto, e, warto zaznaczyć, że gramy już kolejnego dnia, jakby nie patrzeć, więc część rzeczy została już naprawiona przez twórcę.
Wsiśko, wsiśko, wsiśko. Oby.
Tak, e, na przykład, e, na przykład
<laughs>
O.
Maćku naprawili ten super błąd, przez który ostatnio umarliśmy, bo nam się pokój nie załadował.
Tak? No nie.
Tak.
<laughs> Naprawili,
Naprawili, naprawili.
To był scam, ale to był scam i powinienem lobuksy
naprawili! No to...
No to był trochę scam, no ale co
odzyskać. No był.
To była
poradzisz?
No, twórcę na pewno stać na to, żeby nam oddać dziesięć lobuksów czy
skamuwa totalna.
<laughs>
trzydzieści, nie?
trzydzieści chyba.
trzydzieści lobuksów.
Już, zrobione, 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 zrobione.
Ale poczekaj, Krystian, bo tu mogą być te do otwarcia jakieś rzeczy przecież.
Poczekaj. No, ja też szukam, wiesz?
Co? Mogą tu być jakieś?
No mogą.
No, ja chcę iść do wentylu i z wentylu wyjść na drugi.
Tam chyba nie ma, Maciek.
Siema.
Siema.
Zamknęli mnie.
<laughs> Zostałeś zamknięty, żegnaj Maciuś, zostawiamy cię tutaj.
<laughs> No to cześć.
Nie, nie gadaj z
<laughs>
<laughs>
więźniami, Krystian.
Ej, a może, a może weźmy butelkę na przykład tego, beczkę wina i weźmy, sprzedajmy tam przy sklepie czy coś.
No.
O, myślę, że to dobry
Jest to, je, jest to dobry
Myślisz, że od nas
pomysł.
pomysł?
odkupi Jeff?
No, myślę, że tak.
Krystian, jesteś bardzo niemiły.
Co? Świeczka!
Nie
Konewka chciała
No.
czekasz.
świeczkę.
No, ale musisz poczekać.
A dobra.
I oszczędzaj, oszczędzaj ją na
Już wiem.
Ale co, co mam robić?
garden.
Nie możemy, Ola, czterdzieści minut znowu iść przez niecałe sto pokoi.
No nie, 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 ale nie, nie gnaj tak. O, masz tutaj furasa znowu.
No właśnie. No tak, bo ty biegniesz za szybko.
Oj, co jest?
Uuu.
Ja nie biegnę za szybko.
Ej, zgasło światło?
Ale fajny ten.
Ja biegnę odpowiednio proporcjonalnie.
Zgasło światło, czy mi się wydawało?
Bardzo ładny obraz tam był, bardzo mi się podobał.
Tutaj.
Podniosłem go?
To tutaj. A co ty <laughs> robisz?
Nie, ty go wziąłeś, dobra. Nie, myślałem, że trzymam go przez chwilę, ale nie. <laughs> O!
O, migu, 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 migu. Krystian, y, biegnij dalej. <laughs> Ola!
Ale idzie? O, idzie, dobra.
Idzie, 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 idzie.
Nie mogę wsiąść!
Dobra, dobra, dobra.
O, dobra, zlagowało coś.
Fajnie, dobra.
W ostatnim momencie wsiadłem.
Dobra. Okej, okej.
Udało ci się, Krystian?
Ta, w ostatnim momencie, ale udało się.
Dobra. Ja wam tutaj troszeczkę poświecę, bo ja też sama nie
Byłem...
Dziękuję.
widzę.
Byłem zdziwiony mocno.
Ja biegu, biegu robię.
Bo klik... O, bateria.
Okej. O, no ej, ja też bym chciała jedną.
No.
<laughs> Dobrze, jak znajdę, to ci powiem, Olu, nie ma problemu.
Ja się patrzę przez okna, bo może jakieś niewiadomki będą przez
Dobra.
E, achievementów, tak, jesteśmy też łowcami achievementów.
okna teraz.
E, tu są drzwi.
Mhm. Gdzie?
Szafka. A, tylko
A.
Ten otwiera za każdym razem i zbiera tyle kasiory, że później normalnie ja nie będę mógł sobie kupić krucyfiksia.
szafka była. Kasiora!
Pst, było.
No właśnie. Ej, bo, bo ktoś musi mieć...
Było pst.
Yy...
To Krystian robi.
I najlepiej jakbyśmy wzięli klucz też, bo ta roślinka dużo tego zdrowia daje przecież, nie?
Czy nie?
Leczy, leczy, no, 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 no.
Dobra.
I tu chyba jest stały efekt w miarę.
Więc musimy mieć dwa razy dwie, dwieście pięćdziesiąt, słuchajcie.
dwieście pięćdziesiąt dwa razy to jest ciężko. Mam piguły.
Tak.
Dobra, nice.
<laughs> Jak się cieszę z tego, że piguły.
Mam piguły!
<laughs>
Maciek, z tym się do
Jakby, jakby po...
Co?
lekarza idzie.
No nie.
Jakby poszedł do tego właśnie, jakby poszedł do lekarza i by mu przypisał jakieś fajne.
O, sto dostałam.
<laughs> Siema.
E, migu, migu było?
Nie, chyba nie, oby nie.
Nie wiem.
Nie, nie.
No mam nadzieję, że nie.
E, czemu postać mi biegnie szybciej?
No bo ja byłem z przodu. Nie, chyba nie, wszystko...
Nie, nic nie jest dobrze.
Jeju, nie stresujcie mnie, bo ja już nie wiem.
Czasami, czasami mi się wydaje, że po czasie jakby to trochę miga i ciężko stwierdzić.
No.
Dziwnie tak, troszeczkę.
Bo gra nas troluje.
Gra nas bardzo troluje nawet.
Jeju, ja się wystraszyłem.
No, no, no. To samo.
Okej.
O, teraz na pewno, teraz na pewno.
O, teraz, ale jest dobry, dużo szaf, dużo szaf.
E, o, e, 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 e,
No i co?
Idziemy, czekamy.
e, e,
Leci, leci.
O, dobra, wejdź, wejdź, Maciek, wejdź. Dobra.
Leci, leci.
Okej, okej.
Jest, dobra.
Poszedł.
Wychodzimy.
To Raszyk leciał.
Pyk!
Zaraszujmy za nim.
Tak, tak.
Jak w C S-ie, na B, na B.
Póki nie ma, póki nie mamy krucyfiksa, to nie możemy tak raszować, wiesz, za nim.
<laughs> Rush B, rush B zawsze.
No nie, nie. Niedobrze, niedobrze.
O, o, duże, duże, duże
E, tapsy są razy dwa, jak ktoś chce nawet.
Ja nie chcę.
piguły.
Ja mam kupione.
Ja biorę.
To bierz razy dwa.
O, razy trzy.
No, no dobra, dobra, bierzcie, bierzcie.
Razy trzy były!
Wow, grubo będzie. <laughs>
Grubo!
Ja nie wiem, czy ja zasnę w nocy.
Widzicie, znowu migało.
Znowu mrygnęło, ale nie wiem dlaczego.
Ej, nie mówcie. Ci, ci, ci.
Nie, raczej nie.
Co, nic, nie? No.
Okej.
Nie, nic nie było.
Dziwne to, dziwne to, ewidentnie. Olu, bateria jest na
Ale co...
<gasps>
stoliczku.
A co to za...
Bateria.
Co to jest za obraz?
To jest bardzo ładne miasto.
Pirate Cave.
Pirate Cave. Teraz
O, a tu ten sam
Pirate Kowe.
było migu migu.
obraz.
A nie, Kowe. A nie, oci, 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 oci.
A, dobra.
Oczy.
I tutaj też.
Oczy.
O, tutaj bardzo dużo oczu.
A.
Wszystkie obrazy.
Tak, bo, bo te obrazy pojawiają się w momencie, kiedy na nas patrzy się, wiesz?
Tam klucz jest na tym, jak coś. E, tabletki kolejne, jak ktoś chce.
To ja wezmę.
O, dobra, zlagowało minimalnie.
Dobra. Myślałem, że cztery dostanę już w zestawie.
No, proszę bardzo ładnie. E, powiem wam tak, ja mam już pięćset dziesięć.
<laughs> No ja mam sześćdziesiąt tylko, nie?
O! Okej, słuchajcie.
O, y, okej, to oci, oci.
Bo ty tak skromnie.
Oczy, oczy.
Nieskromnie, tylko ja nie zbieram nic, nie wiem dlaczego.
Ja potrzebuję jeszcze sto.
<laughs> Nie wiem dlaczego.
No.
<laughs> Ola, bateria po lewej.
Chyba przycisk mi się zgubił.
Widzę.
No ja nie potrzebuję.
Biorę.
Ja też nie. O, biegniemy.
O, o.
Ale że to już?
Jest! Ale ej, o, właśnie, chciałem powiedzieć, że była kamera od boku, a teraz kurde nie było kamery od boku.
Bar trzydzieste drugie drzwi.
Było. O Jezu, on tak wysszy.
Był, była delikatnie.
Biegniemy!
Ej! Czemu mi uderzyło w drzwi?
Shift.
Ja też walnęłam.
Ja nie walnąłem w drzwi.
O nie, ej, jest ciężej, jest ciężej, ty.
Oj.
Teraz automatycznie
Jest, jest, jest.
Nie no, bo po prostu przytyłeś w międzyczasie i dlatego prawo, prawo,
mi nie, nie kuc... No ta! Prawo, prawo, prawo!
O mój Boże, o mój Boże, dobra, dobra.
tak. Po prostu przytyłeś się, ledwo mieścisz między szafkę a kanapę,
Jak moje dłonie dalej nie dotykają tułowia.
E, prawo!
no.
Prawo, prawo!
Dobrze, dobrze, biegnę w prawo, nie ma problemu.
Dobra.
O Jezu, już prosto.
Szybko, szybko,
O,
Tu, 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 tu.
szybko, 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 bo jest za mną
jakie łuki tu są.
Pamiętajcie, jeśli coś zlaguje, to po prawej stronie się trzymacie.
praktycznie. Dobra, dobra, ja nie wiem, czy ja zdążę.
Okej. Ja
Dobra,
Dobra, jest spokój.
dam radę.
udało się, spokojnie.
O, ja tu podchodzę, tu już konewka zabiera, kurde, złodziejka.
Łatwiutko. Mój obraz.
Dobra, nie. O, jakie czerwone światło.
Ta la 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 la.
Zniknęło.
La, la.
Co wy robicie?
Maciek!
<laughs> Jakie
<laughs>
Maciek psuje!
przemeblowanie robią, kurde.
<laughs>
Przepraszam.
Psujaki.
Ja miałem problemy
O.
Dobra, u- uważacie, że tym razem też będzie ten taki pokój przygotowawczy do tego, do pięćdziesiątych, czy nie?
z tymi kształtami jako dziecko. Oby było.
E, fajnie, żeby było.
Bo to jest dobre pytanie.
Oby było. Oby, by, oby było, bo się napaliłem na to.
Obo było. <laughs> Obo było!
<laughs> O, o, albo oba
Obo było, obo było! Ja, ja.
Też jesteśmy na czterdziestych drugich, pamiętajcie, jakby nam się trafił super.
były. Dobra. O, jest moja maszyna. O.
Do szycia?
Nie, do szycia nie.
Ona jest do pisania,
Do
<laughs>
Krystian.
pisiania.
Wiem, wiem. Spokojnie. To jakieś monetki małe.
O kurde, ale miałem déjà vu teraz.
Tam szafkę wam zostawiam.
O, pająk! Dobra.
E, migu, migu.
Ej, teraz na pewno... Ej, i on leci bardzo szybko.
Leci.
Ola, masz gdzie się schować?
Leci, leci. Mam szafę, tak?
Dobra, siupel.
Idziemy. Siup.
Dobra, wejdę, wejdę, wejdę.
Hop.
<laughs> Jestem.
Dobra, jest dobrze.
Pa, pa.
Żyję.
Na razie jeszcze nie mieliśmy okazji mu się postawić, ale no.
O. Ale bardzo ciemno.
czterdzieste piąte drzwi. Ja obserwuję, bo musimy pamiętać teraz, nie?
O.
Jak nam się trafi trollololo.
Szafeczka Ola. Trololololo, no, no, no. Ale jeszcze ani razu się nie
Tu nic nie ma.
Trololololololo.
trafiło, co jest ciekawe, czterdzieste szóste już.
No. Nie, bo teraz ewidentnie musimy przejść to.
Dobra.
Jak my zaraz już u figury będziemy.
No, no tak, no to jest wiadomo.
Teraz nam gierka pozwala no...
Dobra, yy, czterdzieste, które były?
Normalnie.
Szóste?
Oj, nie wiem.
O, nie zwróciłem uwagi.
czterdzieste siódme, dobra, czterdzieste ósme teraz. Tam gdzie Ola, tam gdzie Ola.
<laughs> A dosłownie przed chwilą gadaliśmy o tym, nie?
Yy, Olu, bateria potrzebujesz?
Piguły mam.
O, tak, wezmę.
To tam jest.
Chcecie?
Tam, tam w ogóle...
Chcecie piguły?
Ja mo- mogę wziąć.
O.
Ej, y, zgasła lampka.
Tak, pękła.
Pękła.
Pękają cały czas. Wziąłaś?
Ej, poczekaj, co to znaczy? Co to znaczyło?
No, że
Ja się boję.
A, cały czas
pękła po prostu.
Nie.
pękają!
A ja wiem, ja wiem, za długo w pomieszczeniu, uciekajmy!
A,
Myślisz?
Może być, może być, może być,
o.
Nie.
może być. Tak.
Chyba nie.
To, ale to by było mądre, że nie można za długo w pomieszczeniu siedzieć.
Mi się wydaje, czy ekran mi się trzęsie?
E.
Nie wiem, mi się wydaje, że się nie otworzyło, to o.
Może mi się wydaje.
Mamy ten super pokój za to.
E, pootwierajcie sobie właśnie, bo ja tu, be, ja, ja tu bez sensu.
No. Bateria, bateria była w pierwszej.
Ja już mam po, pozbierane. Jakieś tam małe monetki mogę
Bater bateria, Ola.
O, wezmę baterię.
pozbierać, ale...
A nie mogę, bo mam
Dobra.
Dobra.
full.
O kurde.
<laughs> Mam full, więc nie
<laughs> Ja też mam full.
Ja mam zero.
wezmę.
Dobra, idziemy.
Wchodzimy!
Chodzimy.
Okej, powodzenia!
Bezbłędnie staramy się zrobić, moi drodzy.
Naruto rana.
Bezbłędnie.
Do it. Rób Naruto
Lecimy
Jezu, jaką
rana.
Piszon, Naruto!
animację to ma!
Krystian na prawo, Ola ze mną na lewo.
Okej.
He, ale taktycznie to tego podszedłem, co?
Tak. Biega, biega ta figura. Nie podoba mi się.
Dobra.
Tutaj nie ma żadnej książki?
Czemu ona się zatrzyma?
Co jest?
Ola, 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 on jest za, za tym, za tobą. Znaczy nie za mną, tylko... Co? <laughs> Przede mną.
Huh.
Halo?
A tu. Gdzie on jest?
Okej, przy biurku, przy biurku.
Czemu on się zgliczował? Po lewej stronie jest. No.
Teraz przez środek będzie szedł?
Idzie środek. Środek idzie.
Tak chyba.
Dobra, to ja idę do was bez problemu.
Ej, słyszeliście tutaj książki gdzieś? Bo ja już nie.
No właśnie nie było, nie było żadnej.
Po drugiej stronie jeszcze coś może być. Ja znalazłem trzy po drugiej.
No muszą być po twojej stronie, Krystian.
Siema.
Oj, dobra, ja poczekam chwilę. Idzie na środek. Idzie na środek.
Też czekam, tylko konewka tu stoi.
Tak, bo ja pieniądze bram.
Spokojnie, spokojnie.
dwadzieścia mi brakuje, żeby mieć ten, yy, dwieście pięćdziesiąt.
O kurde, a ja, ja nie będę
Okej.
Notatkę wzięliście?
miał.
Ja wziąłem.
A, dobra.
Kurde.
Gdzie on idzie?
Do Maćka, bo Maćka
Nie wiem, na środek.
Środek.
Chyba do mnie.
usłyszał. Dobra, dobra.
Chodź.
Krystian, Krystian, jak ty mnie tu zabijesz?
Krystian biegnie do ciebie.
Dzięki, Krystian.
Co, umarłaś?
U, u.
Tak, przez ciebie, dziękuję bardzo.
A dlaczego się nie schowałaś do szafy? Przecież szafa była obok.
Bo nie mogłam się ruszyć! Nie mogłam się ruszyć.
O, o.
W sensie jak nie mogłaś? Patrzyłaś się na niego cały czas?
E, Krystian, jakbym się ruszyła, to by jeszcze szybciej do mnie podbiegł, wiesz?
No to chowasz się do szafy. Po to są szafy.
Oj, oj.
Nie mogłam się schować, nie mogłam się schować do szafy.
Biegnie do góry, biegnie do góry. U góry, u góry, u góry, u góry, u góry.
Ale moich itemów nie ma.
Nie ma, nie ma, bo one znikają.
Mnie też znalazł.
I niech to już twoje itemy zabierze.
O! Nie, oby nie.
Poczekajcie, u góry, u góry są te książki, czy o co chodzi, że nie ma ich tutaj?
Na dole były tam przy tym takim połamanym jednym na pewno.
Halo? Ja podniosłem, podniosłem te dwie.
W sensie tam coś może być. Ja na górze coś podniosłem też.
Podni- Ale nie ma, nie ma więcej?
Nie wiem, czy już mamy wszystko.
No nie ma wszystkiego, bo jest osiem.
Ja go trzymam na górze póki co.
No, Krystian, u ciebie muszą być książki.
Słuchaj, ja siedzę w szafie na razie. Ja, on stoi przy mnie.
Ja szukam książek, ale nie słyszę nigdzie tutaj na dole.
No, idzie środek, środek idzie.
Poszedł na dół. Ja sprawdzam.
Uważaj, środek idzie,
Okej.
A sprawdzał ktoś, czy już mamy kod w ogóle?
środek, środek. No nie, no możemy mieć kodu, jak nie ma wszystkich.
E, tu mam jeszcze jedną. No, no, no. Tu jest jeszcze jedna.
Maciek, weź, ja chciałam wejść na górę.
Uciekam. No nie wejdziesz teraz, bo ja uciekam. Dobra, już.
Dobra, sprawdzam. Y, mamy dwa, cztery.
Dobra.
Już zapisuję.
Gdzie on jest?
Y, na środku.
Dwa, cztery, jeden. No, Ola, na prawo jest, na
Poszedł, y, po prawej łazi.
Ja
prawo.
A,
Max prawo,
jestem u góry już.
już jesteś.
dobra, siupcio.
Dobra, to robię.
Dobra, dziękujemy.
Musisz się pośpieszyć, bo on tu wchodzi na górę.
Nie, bez stresu, bez stresu, bez stresu.
Idziemy.
Okej.
<laughs> I było bez stresu, nasi.
Jest, dobrze, jest. E, sklep teraz powinien być, nie?
O, o, zrypałem.
No Maciek! <laughs>
Przepraszam, przypomniało mi się w momencie, kiedy podszedłem do tego.
Ale jeszcze możecie się wrócić. Ej, tu jest, tu jest darmowa zapalara za nimi.
To ja biorę, bo moją
Ta bierz.
No dobra.
ktoś zabrał.
Dobra, teraz tak. Y, ja mam brać najwięcej przedmiotów, bo ja mam sześćset ponad.
Cześć, Jeff. Ej, a ktoś kluczyk weźmie z was?
Ja...
Bo, bo...
A ja mogę, ja mogę, ja mogę.
Mam.
Mhm.
Dziękuję. I nie wykorzystuj go, proszę, ba, proszę, proszę, dobra?
To ja krzyż wezmę.
Dobra.
Ja, ja, ja kupię wytrychy w razie co.
O, dobre wytrychy.
Dobra, ja też mam jeszcze jeden.
Kurde,
Latarę?
I...
mogłam latarkę wziąć.
Weź.
Nie stać mnie.
Nie ma, nie stać mnie, ale
A ile masz, Ola?
Poczekaj, zobaczę, czy
zatipuję.
No właśnie chciałem powiedzieć, ile masz tam.
mogę... Ja mam dwadzieścia.
A, to niewiele.
Proszę.
Poczekaj, może tutaj coś znajdę?
Proszę.
Nie.
Czekajcie, Ola, uciekasz za daleko.
Nie, nie dostanę. Nie dostanę więcej pieniędzy.
Nie?
Dobra.
Mm-mm.
No dobra, to chodź.
Schowaj krucyfiksa, bo w razie co, jak ci wyskoczy jakiś potwór, to
A... No,
Wiem, wiem, wiem.
wiesz, no.
no, no, to będzie tego, będzie...
A no ale... Aha.
Y
Wiecie, nie mam mojej y, tej y, świeczki, nie mam.
To miało migać, czy nie? O, Jezus, pająk!
w razie co pod łóżko.
Aaa!
Mam baterię, ale nie mam latarki.
Jezu.
<laughs>
Nie stresujcie mnie, nie stresujcie mnie, proszę.
Ja mam, ja mam też zużyte, Ola. Znaczy mam użyte max.
No ale...
Czy
Wiem,
No ale...
możemy...
Aha, no dobra.
o co ci chodzi.
A my możemy krucyfiksa znaleźć normalnie tutaj na ziemi, czy nie?
No a to otw... Halo? Otwieramy to?
Ej, nie, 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 nie!
No otwieramy, oczywiście.
No jak nie?
Ile masz kluczyków?
Czemu?
Ile masz kluczyków?
Jeden.
No jeden.
To zostaw, bo w sześćdziesiątych drzwiach jest tajemniczy pokój.
Po co? No ale...
I tam jest potrzebny ten kluczyk.
Sześćdziesiątych?
Mhm.
Sześćdziesiąte są za cztery.
No i właśnie o to chodzi.
No dobra, zaufam ci, zaufam ci, niech będzie.
Zachowaj. Dobra.
Ufamy mu, Ola?
Ja mu nie ufam, nie.
Zaufajcie, zaufajcie.
No dobra, jak nie, to Maciek wylot robi.
Dobra. W razie co, to się cofniemy.
Jeśli możemy.
Kolejna bateria, no nie wierzę.
Zobaczymy.
E, co to za pokój śmieszny?
Mhm.
Tu nie było takiego.
Nie,
No, w tym, w tym jeszcze
Pieniądze po prawej na
o nie.
nie byliśmy.
stoliku, Ola?
Biorę! Moje! Nie mogę podnieść, nie działa.
Dobra, bierz, bierz, bierz. No to ja podniosę.
A, to są pewnie tylko takie do wyglądu.
A, sztuczne.
To są fejkowe pieniądze.
Fake, fake money.
pięćdziesiąt osiem.
To był, to był trap na Jupiterów, mówię wam.
Olo, chciałem za to serdecznie przeprosić, że mogłaś przeze mnie zginąć.
<laughs>
No, nie wiem, czy chcę twoje przeprosiny. Odej mi itemy.
No dobrze, to idę zużyć...
Moją świeczkę! Ja najbardziej o, o
Dobra, dobra, ty tam nie słodź,
Idę...
świeczkę mi chodzi.
Idę na skrzynce użyć.
tylko uwaga, bo jesteśmy w sześćdziesiątym. I teraz uważajcie. Na prawo zapraszam tutaj.
No.
Tu.
Uuu.
No, no.
O!
I te, w lewo, w prawo.
Śmeksi.
Okej.
Prawo.
Patrzcie pod nogi, bo pewnie może coś złego się stać.
W lewo, w lewo.
Słyszę straszne dźwięki.
W prawo. Okej, i teraz posłuchajcie.
Uuu.
O, proszę.
Historia tego pomieszczenia jest bardzo nieznana. I chodzi o to, że musimy się przedostać teraz przez tą blamę. A żeby się przez nią przedostać, musimy iść do sześćdziesiątych pierwszych drzwi, pociągnąć za wajchę i otworzą się te drzwi.
Mhm.
To po to nas tu ciągnąłeś, żebym te...
Okej.
Ojejej.
Żeby wam opowiedzieć historyjkę tylko, no. A teraz
A nie tu.
Dobra, a...
poczekajcie grzecznie, ja pójdę, albo wy możecie
A dobra, on idzie.
Aha, no dobra, dobra.
pójść ze mną.
E, to Krystian, na którym krześle chcesz usiąść?
Niech idzie sam. E, gramy w te, gramy w, jak się mówi,
<laughs>
Krzesła?
muzyczne krzesła.
Słuchajcie, jednak was potrzebuję, bo nie mam latarki, a jest ciemno. <laughs>
Jezus, idę po niego.
<laughs> Okej.
Co za cymbałek.
Jednak mi się nie uda to zrobić. <laughs>
Idę do ciebie, idę, idę.
Ale bardzo ładny obraz tutaj jest taką gwiazdą.
No. No. Chodź. Pójdziemy teraz na lewo.
Tu?
O, o. Na lewo. I musimy wajchę znaleźć szybciutko.
A jak wygląda wajcha?
Jak wajcha pewnie.
Yy, jak wajcha?
Jak zwykła wajcha?
No, tak.
Standardowa, standardowa wajcha, którą można pociągnąć.
Tu nic nie ma.
Krystian, bo zgubiłeś mnie, a ja ciebie.
No gdzie? Przecież jestem przy drzwiach. No tu jesteś, polazłeś sam.
Dobra.
Ale wy dobrzy
Dobra.
No
jesteście, nie?
No.
on, on mówi, on mówi chodź i zamiast...
A! A!
I zamiast łazić za mną, to idzie sobie sam gdzieś, kurde ty.
<laughs>
Ja nie wiem.
No bo ty powinieneś mi oświecać drogę i ja tu byłem przewodnikiem.
A ja, ja mam pytanie, wy do mnie przyjdziecie za tej kraty, czy, czy z której strony?
Nie możemy znaleźć w ogóle wajchy od tego.
Szukamy wajchę, wajchę.
Okej.
Wiesz co?
Wajchen, wajchen.
Mi się wydaje, że ta wajcha jest yy, ukryta gdzieś.
Maciek mi jeszcze otwiera szafki i trzy razy otwieram te szafki.
A, a może ja po- pójdę?
<laughs>
A może ja też pójdę poszukam?
O! Tutaj! Nie.
M- macie?
To są drzwi, mistrzu.
Nie, nie macie. <laughs>
<laughs> A gdzie jest wajcha?
Tu jest przejście.
Kurde, te skrecze głupie, no.
Idziesz?
Ej, słuchajcie, bo ja się boję, to
Krystian!
Jezus.
są straszne odgłosy za tym.
No poczekaj, bo Maciek się gubi, nie potrafi iść za latarką.
<laughs>
<laughs> Macie!
Jezus.
No tak czasami bywa, że błądzę w ciemności.
Tu się coś świeci, patrz. Tu masz wajchę, tą?
O, tą wajchę.
Ola, zrobiło się coś?
Dobra.
O, otworzyło się!
Dobra, to idziemy do ciebie.
Dobra, wracamy do ciebie.
To ja czekam nawet, bo ja się boję sama.
Idziemy, bo Maciek normalnie jest...
No co?
Jeszcze powiedz mi, że w drugą stronę po... No, no nie poszedłeś, dobra.
No nie. <laughs> Nie no, takiego błędu chyba nie zrobię.
Jezu!
O, tutaj w lewo.
<laughs> Chyba! <laughs>
Tu do Oli zapraszamy. Pyk.
Okej. No dobra, to idziemy
Dobra, jesteśmy, dzień dobry.
Dobra.
teraz tu.
I wchodzimy. Proszę bardzo, tajemnicze A zero
Uuu, A zero zero zero.
O kurde!
zero.
Chwila, ale są dwie kłódki.
Tak jest. I teraz raz.
Poczekaj! O, jak to
Dwa.
Teraz dwa.
wygląda.
I teraz proszę bardzo kluczyk.
I trzy.
I uwaga.
Idziemy?
I co teraz?
Przytrzymujemy.
Wchodzimy?
Wchodzimy.
Jesteście, jesteście pewni, że wchodzimy?
Tak.
Dwa, jeszcze jedna osoba.
Wchodzimy!
Trzy.
A jeszcze ja.
Co się stało?
O! Continue run!
Kontynuuj rana.
A, musimy kliknąć!
O, tak jakbyśmy przychodzili już zupełnie gdzieś indziej.
O kurde, jaki sekret odkryłeś, Maciek!
No.
Kurde.
I teraz gdzieś przechodzimy.
Co tu się dzieje?
Boję się, boję się.
Ale co to będzie?
Ale to będzie odrębna jakby, to będzie dalej, będą dalej te same pokoje, w sensie...
Nie wiem, robię to pierwszy raz.
No Maciek, no ale ty znałeś ten sekret,
Skąd mogę wiedzieć?
O, o, dobra, dobra, czekajcie!
kurde, ja się tylko pytam.
Trollololo.
Ej, ale mieliśmy przejść grę za tym razem, no i co? Co? E.
O. <laughs> Co to jest?
A, dobra, wiem, o co chodzi.
O!
To jest na podstawie której gry to było robione, na podstawie The Rooms i jesteśmy w The Rooms.
<laughs>
To graliśmy kiedyś...
Jesteśmy w The Rooms! <laughs>
Pamię- pamiętacie? Graliśmy kiedyś w The Rooms. Pamiętacie?
Tak, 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 tak,
Tak, pamiętam.
Ale...
tak, tak.
A, bo ta latarka...
A, trzeba ją klikać! Szukasz bateriami!
Trzeba ją klikać, żeby działała, żeby się ładowała. <laughs>
No. O kurde.
Ej, chwila, tu też będą te same potwory, tak mam to rozumieć?
No dalej krucyfiksa mam, nie?
Nie.
Jakby.
Mamy wszystko.
Ale to są jasne te pokoje, to nawet świecić nie trzeba realnie.
O, ale pieniądze też są,
No.
No są.
słuchajcie.
Co jest?
Słuchajcie.
Gdzie ty...
Ale nie wiem jak wrócić, ale nie wiem jak wrócić teoretycznie, powiem wam tak, nie?
<laughs> Może w ogóle?
O nie.
Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem.
<laughs> Idziemy. Ola, po co ci ta latarka?
<laughs>
To przecież jest jasno jak...
Nie wiem, ale klikam ją cały czas.
No.
Ten tam.
Ja pozbieram też te bateryjki jakieś.
O!
O, ale
Sorry.
Co jest?
Krystian się do szafy schował.
Schowałem się do szafki, sorry. <laughs> Przepraszam, nie spodziewałem się.
A my jesteśmy w tej samej grze? Jesteśmy cały czas w tej samej grze.
Ale my, my graliśmy w to kiedyś, ja
Dobra, jest okej.
Tak,
pamiętam.
No, to były początki właśnie.
graliśmy, graliśmy.
Nie mów, że teraz do
Dużo itemków tutaj leci.
Aha.
setnych musimy iść.
Nice. Czyli dostaliśmy
<laughs>
No bo my od początku to robimy.
dosyć... Ej, czyli, czyli dosyć rzadki achievement dostaliśmy realnie, nie?
Bardzo mocny achievement.
No, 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 no.
Jakby nie patrzeć.
Tu kolejna bateria, bardzo dużo baterii tu leży, słuchajcie.
Yy, któreś, któreś z was pamięta, co się stało z tym? Z tego? Z nami na koniec?
Co nami się działo? No, jakiś potwór.
E, tak, zabił nas cichy duch.
No, chodzący za nami duch jakiś to było.
O, okej.
Tutaj chyba speedruna musimy zrobić szybkiego, po prostu tu nic nie ma, nie?
Chyba tak, chyba tak. Niestety nie można biegać w żaden sposób, więc...
Nie wiem, czy te pieniążki się do czegoś później przydadzą w sumie, ale zobaczymy, no zobaczymy.
No. Raczej nie. <laughs> Raczej już nie.
A ja pozbieram pieniążki
Ja jestem
No.
chętnie.
ciekaw, czy w ten sposób na przykład omijamy, czy na przykład przejdziemy czterdzieści pokoi i pojawimy się od razu przed ostatnim.
A ja bym chciała, żebyśmy z tamtych drzwi po prostu wyszli, a tu nazbierali więcej kasy.
Hmm. No, zobaczymy zaraz.
Myślisz, że... Ale po co ci więcej kasy? W sensie po prostu, żeby dostać na kolejne rany, nie?
No tak, no tak.
Ewentualnie.
Go, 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 go.
Bo tak to to nie widzę innej opcji, no bo sklepu już drugiego raczej nie ma.
Idziemy dalej.
Chyba że tu będzie jakiś sklep jeszcze po drodze.
Ale coś było słychać, nie?
Coś, coś puknęło chyba?
Jakieś dźwięki, jakieś... Wy...
Jesteście pewni?
Jak... No było coś słychać, że coś...
Ja nie słyszałem.
O, tepnęło mi się, tak mnie zlagowało.
No nie... No nie mów, że z tyłu za nami może coś lecieć.
Dużo baterii leży po drodze, nie wiem po co aż tyle baterii tu leży.
I dużo kasy, dużo kasy leży.
Pieniądze to tamtego.
Yy...
Ja się trochę boję tego, wiecie?
Ja mam...
No...
Ja się zastanawiam, czy...
I robi się ciemno, nie?
Czy to tak będzie, że te czterdzieści pokoi... Bo to jest, to jest zawsze przy sześćdziesiątym pokoju, Maciuś?
Przy sześćdziesiątym pokoju zjaw się.
No to może to tak jest, że będzie czterdzieści pokoi i wyjdziemy na przykład.
I że wyjdziemy w końcu?
Tak, i że szybciej się przechodzi, że możesz tak bardziej speedrunować. Jeśli wiesz o tym oczywiście.
No dobra.
Ja się boję, ja się boję, chłopaki.
Nie no, spokojnie, jeszcze osiem pokoi w teorii, jeśli tak mamy wyjść.
Jak osiem pokoi? Jest trzydziesty drugi dopiero.
No bo cztery, sześćdziesiąt, nakończysz na setnym, sześćdziesiąt plus czterdzieści tutaj.
No.
O to mi chodziło.
A tak rozkminiasz to w taki sposób.
Tak to rozkminiam, tak, tak.
Czyli, że według ciebie jesteśmy w innym wymiarze teraz.
Okej.
Tak mi się wydaje. Ewentualnie każ-, każde dziesięć pokoi tutaj może odpowiadać jednemu pokojowi tam.
Łatwiejszym?
Może
O.
<laughs> Ola, co ty robisz?
tak. Jakby tu jest, tu jest wiele opcji, wiele teorii.
No ja latarkę ładuję! Nie widać?
<laughs> Ola łazi z tą latarką cały czas i klika.
<laughs> No, ej, ale ciemniej się robi, ciemniej się robi.
O, widzi... Nie, chwila, a nie jest numerek, dobra. trzydziesty dziewiąty, czterdziesty.
A poczekajcie, a jak wchodziliśmy, jak te drzwi się nazywały? A zero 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 zero?
Tak, tak, tak.
No to jest A, wszystkie widzisz, nad wszystkimi jest A zero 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 zero. Ja wam zostawiam kasę, by the way, nie? Specjalnie nie
Dzięki.
Ej, ale robi się ciemno, mocno się robi ciemno.
podnoszę.
No, a się śmiejecie ze mnie, że ja ładuję latarkę.
No.
<laughs> Ale tu jest tyle baterii, że można z normalną latarką chodzić.
O, a ja nie mam normalnej latarki.
No.
Ja mogę świecić normalną latarką, nie problem.
<laughs>
Ta jest fajniejsza, zielona jest. <laughs>
<laughs> Zielona jest.
Ale ona śmieszna jest, śmieszna jest.
No, mi się
Idziemy,
<laughs>
bardziej podoba.
idziemy. Zaraz pięćdziesiąte, czterdzieści siedem. Pytanie, czy na pięćdziesiątych będzie coś innego, bo na pięćdziesiątych...
O, jak będziemy wychodzić na sześćdziesiątych, bo był chyba potwór A sześćdziesiąt czy coś takiego?
Ja, ja już myślę jedno, nie?
Ja nie pamiętam, jak on się nazywał.
Że może zabłądziliśmy i już nie wrócimy do pierwotnej gierki.
To może, to może na tym to...
Ale dalej jesteśmy w niej. Ała, słup.
Ale może na tym to polega. Mam nadzieję, że to nie, nie są takie skończone drzwi. W sensie nieskończone drzwi, bo mamy zero przed pięćdziesiątką, więc...
No, ale patrzę się na ustawienia, to dalej jesteśmy jakby w oryginalnej gierce cały czas.
No dalej jesteśmy, tak, tak.
No dalej, no to są dalej doorsy.
O kurczę.
Nawet masz tego, masz H U D na dole z doorsów. Dlatego właśnie dumam.
No. Nie, no raczej nie, nie, nie mogło się wydarzyć taka dziwna akcja, że
Hmm.
Miałeś zostawić mi tą kasę, widziałam
nas wyrzuciło.
<laughs>
to!
O nie.
Czekałem, czekałem, kto pierwszy się skapnie, jak będę tak podnosił czasami. I tylko Ola oczywiście. Hajs, pieniądze.
Ale śmiesznie ty, śmiesznie. Potrzęsiesz latarką i ci świeci.
To jest Maćko, to jest Maćkowa latarka, bo na zielono świeci.
No.
Maćkowa latarka. Maćko latarka. Maćko, Maćko tarka.
Uwaga, do sześćdziesiątych dochodzimy.
Są sześćdziesiąte.
Okej.
Są
Ok,
Czy
sześćdziesiąte pierwsze nawet.
dalej idziemy!
tutaj będzie coś ukryte? Coś może coś będzie ukrytego, a nie wiemy o tym.
Te no nie wiem, no na razie trafiamy do innej rzeczywistości.
Nie wiem, ale, ale się boję. Jak coś, to ja krucyfiksa wyciągam, nie?
Ty, jak się okaże...
Sorry.
No, no. Albo nie, nie trać może krucyfiksia.
Ale ja nie chcę tu umrzeć, ja nie mogę się zrespić już.
A, no dobra.
<laughs> Spokojnie.
To do szafki się schowasz tej tutaj, co są.
To nie powinnaś pierwsza chyba iść, mi się wydaje, jak coś wyskoczy.
No.
Powinnam czy nie powinnam?
Nie powinnaś jak dla mnie.
Chyba nie. O...
Ale potwór wtedy nam wyskoczył przecież z tyłu,
No dobra, ale to nie
Bądź
a nie z przodu.
powiedziane, że to jest to samo.
optymalnie... No, bądź optymalnie jako druga może.
Wiesz, o co chodzi.
Bo tutaj zobacz, jesteśmy na sześćdziesiątych ósmych drzwiach.
No dobra, to... Jak mam być jako druga, jak wyjdziecie w jednym
Nie no,
Ej, ej, ej,
miejscu?
ja idę jako pierwszy cały czas.
cicho, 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 cicho. Ej, leci coś!
Idzie.
Chowajcie się do szafy!
O nie! Weszłam, ale, z...
Wszyscy zginęliśmy chyba.
ale umarłam. Okej.
Wszyscy umarliśmy.
O, hello, no hej, no super.
Oh, hello!
No.
Aha.
Może musieliśmy umrzeć?
Jestem zdziwiony, że znalazłeś to miejsce. Może się będziemy mogli zrespić, zobaczymy.
It's pretty...
Eee, Proszę, daj mi się zrespić.
Well, it's two attacks around room A sześćdziesiąt, so you can... Don't... A, no,
Mm. Nie wiem, co
Po co
O kurde.
zrobić w takiej sytuacji.
umarłeś? Jestem czerwonym, I'm the red one.
Nie, nie.
Normalnie atakuje w, w okolicy pokoju A sześćdziesiąt. A, dlatego jest nazwana A sześćdziesiąt, bo atakuje w okolicy... Nie można się zrespić. Czyli...
O!
Czyli zginęliśmy, tak, zginęliśmy od A sześćdziesiąt, bo odblokowaliśmy pokój sześćdziesiąt dziewięć.
A.
W sensie od sześćdziesiątej i się po którymś pojawił po prostu i dlatego.
Czyli A sześćdziesiąt nas
Okej.
On, tak, A
dopadł?
Czyli A
O
sześćdziesiąt,
sześćdziesiąt
kurde.
ale znalazłeś sekretne miejsce A sześćdziesiąt.
istnieje, chłopaki.
To jest jego jakby, jego rzeczywistość, powiedzmy.
O kurcze.
No, ciekawie, ciekawie.
To, a wiecie, że to jest najrzadszy potwór w Doorsach.
Wow.
I udało się znaleźć, proszę bardzo.
Jest najrzadszy.
E, możesz doliczyć to do listy odcinków, gdzie szukałaś potworów.
<laughs> Okej.
<laughs> Jasne.
<laughs>
<laughs>